Hejka, z tej strony Dorota, a dzisiaj będziemy robić fryzjera. Zapraszam do oglądania. Dobra, w salonie fryzjerskim może najprostszą rzecz, czyli recepcję zrobimy w najmniejszym pomieszczeniu. Okej, tutaj jest już skończona recepcja, a tutaj zrobimy poczekalnię. Jest i poczekalnia, i to mógł być by nawet mój salon. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Więc tutaj przejdźmy już do najważniejszego. Tutaj sobie wzięłam różne te takie narzędzia specjalne. No i będziemy zaraz robić. Okej, tak to wygląda teraz jeszcze tylko. Co tu można zrobić w sumie? No nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że możemy tutaj zrobić małą toaletkę dla pracowników. Toaletę. Dobra. Dobra, skończona łazienka i tak prezentuje się całość. Jest ładnie w takich beżowych, drewnianym, beżowym stylu. Bardzo mi się podoba. Ja już idę tutaj. No i ogólnie subskrybujcie. Im więcej łapek w górę, tym więcej filmów, pamiętajcie. No i pa.